Ahoj! Zapraszamy na kolejny film z cyklu Hotel Trip. Razem z TRIVERNA ruszamy w Polskę, by odkryć hotele, które zachwycą zarówno dzieci, jak i rodziców.
Tym razem zabieramy Was na Dolny Śląsk do malowniczego Świeradowa Zdroju.
To właśnie tam mieliśmy okazję spędzić weekend w czterogwiazdkowym hotelu Buczyński Medical Spa.
Obiekt położony jest w sercu Gór Izerskich. Znajduje się zaledwie kilka kroków od najważniejszych atrakcji uzdrowiska i okazał się bardzo fajnym miejscem na rodzinny wypoczynek.
Dzień rozpoczęliśmy od pysznego, różnorodnego śniadania. Potem czekał nas spacer z uroczymi alpakami, rowerowa przygoda na single trackach oraz niezapomniane emocje na Skywalku.
Po powrocie do hotelu dzieci mogły wyszaleć się w sali zabaw, a cała rodzina odpocząć przy grach planszowych, kolorowych napojach i słodkich deserach.
Wieczorem zjedliśmy obiad o kolacji, a na zakończenie dnia wskoczyliśmy do basenu i odprężyliśmy się w saunie.
Jak wygląda hotel od środka i jakie atrakcje czekają na gości?
O tym wszystkim opowiemy w dalszej części filmu. Oglądajcie!
Zaczynamy od lokalizacji. Hotel znajduje się w samym sercu Świeradowa Zdroju, tuż przy Parku Zdrojowym. Od centrum miasta masz dosłownie kilka minut spacerem, a do słynnego domu zdrojowego jest około trzysta metrów.
Okolica to prawdziwy raj dla fanów górskich wędrówek, rowerowych i zimowych sportów. Do wyciągu narciarskiego Ski and Sun jest z hotelu około jeden przecinek cztery kilometra, a do kolei gondolowej nieco ponad dwa kilometry.
Nie musisz jednak korzystać z tych najbardziej znanych tras, gdyż tuż obok hotelu znajduje się zarówno łagodny stok z wypożyczalnią, a latem malutki park rozrywki i wypożyczalnia rowerów elektrycznych.
Hotel otacza piękny krajobraz Gór Izerskich i liczne ścieżki spacerowe, więc nawet jeśli nie planujesz aktywnego wypoczynku, możesz po prostu nacieszyć się spokojem uzdrowiska.
Idziemy na ten Świeradów Zdrój, na pierwszy spacerek z Arinką. Zobacz, jak ładnie! <laughs> Ja uwielbiam Świeradów. To jest chyba moje ulubione uzdrowiskowe miasteczko na Dolnym Śląsku.
Doba hotelowa zaczyna się od godziny czternastej, a kończy o jedenastej następnego dnia. Musicie wiedzieć, że godzina czternasta nie jest standardem, a raczej ukłonem w stronę gości.
Zwykle bowiem zaczyna się o szesnastej. Jeśli planujesz przyjechać wcześniej lub zostać trochę dłużej, warto zapytać po prostu o to na recepcji. Czasem można dogadać się co do elastyczności godzin. I dobę hotelową bezpłatnie możesz przedłużyć o dwie godziny, jeśli pokój jest oczywiście dostępny.
Na miejscu czeka na Ciebie monitorowany oraz automatycznie zamykany parking, a opłata za postój wynosi dwadzieścia pięć złotych za dobę lub sto złotych za cały tydzień.
Nie trzeba wcześniej rezerwować miejsca, bo parking jest dostępny po prostu dla gości hotelowych. Jeśli planujesz dłuższy pobyt, to oczywiście ta stówka się <laughs> bardziej opłaca. I warto też wspomnieć, że parking otwiera się po przyłożeniu no, tej pokojowej karty.
Czas zajrzeć do hotelowych pokojów.
Co macie?
Kolorowany.
Co to jest? Co tu jest?
Kolor.
Żaba? Czemu żaba? Dlaczego żaba?
A ja nie wiem. To jest symbol Świeradowa.
Żaba?
Tak.
Yeah!
Na portalu TRIVERNA znajdziesz głównie pokoje typu standard, superior oraz rodzinne apartamenty. Każdy z nich jest zaprojektowany tak, aby zapewnić wygodę zarówno parom, jak i rodzinom z dziećmi. Wnętrza są przytulne, no nie znajdziesz tam przepychu jakiegoś luksusowego, ale raczej komfortową bazę wypadową do zwiedzania okolicy. Zresztą, co ja będę tyle gadać? Zapraszam na room tour. Przed Wami pokój rodzinny. Już Was oprowadzam. Po mojej prawej stronie biureczko, komoda, zestaw do parzenia kawy, herbaty. Tutaj znajdziecie też lodóweczkę. Obok miejsce, gdzie po prostu możecie sobie posiedzieć. Rozkładaną kanapę. Oczywiście wyjście na balkon. Zaraz to zrobimy. Łóżko małżeńskie. Zwróćcie uwagę na te tutaj detale. One wszystkie nawiązują do Świeradowa, do miejsca uzdrowiska, w którym się znajdujemy. Również tam znajdziemy taki e, obraz z uzdrowiskiem. I przed nami jeszcze szafa oraz łazienka. To zajrzyjmy do szafy.
Wow, tam jest Narnia! Chodźcie zobaczyć!
Tutaj znajdziecie safe, aby wasze pieniądze i dokumenty były bezpieczne, a w drugiej części znajduje się, za co bardzo chwalę tutaj sobie hotel, są kocyki i szlafroki, w tym również w rozmiarach dla dzieci.
Wreszcie mam dobrych rozmiarów szlafrok.
Zawsze jest za mały?
No.
No i widzę, że Mikołajek też.
Głupka! A głupka!
Tam na dole też znajduje się czyścik do butów, łyżka, żeby nam łatwiej było ubrać buty. W łazience znajdziecie ogromne lustro, jest suszarka do włosów, są kosmetyki sygnowane hotelem, ponieważ znajdujemy się w końcu w Medical Spa. Są także ręczniki, w tym basenowe, co też jest dużym plusem, oraz prysznic. My mamy to szczęście, mieliśmy to szczęście, że w naszym apartamencie była wanna. Oczywiście z niej skorzystaliśmy. Wychodzimy na balkon i tutaj, choć pogoda nie dopisuje, to widać i czuć ten klimat uzdrowiska.
Zapraszam do dwuosobowego pokoju standard. On jest już sporo mniejszy, ponieważ nie ma tutaj tej kanapy z dostawką. Za to jest łoże małżeńskie z lampkami oraz półeczkami. W każdym pokoju czeka na gości taka oto czekoladka. Dodatkowo jest też miejsce do posiedzenia, biurko, zestaw kawowy. Do szafy nie zaglądamy, bo wiemy, że tam już jest Narnia. Tu jeszcze tylko przypomnę, że są woreczki, które wieszamy, jeżeli nie chcemy mieć sprzątania na drzwiach wejściowych. Wtedy zjawia się święty Mikołaj, przynosi tutaj różne gadżety, z których dzieci się cieszą. Cukiereczki, to są wam zdradzę, herbatki i tego typu rzeczy. Łazienka jest podobna jak we wszystkich pokojach. Tutaj tylko Wam zwrócę uwagę, bo zauważyłam, że ostatnio zapomniałam powiedzieć o szklankach. To jest rzadkością, bo zwykle do mycia zębów są przeznaczone w hotelach kubki jednorazowe. Wychodzimy na balkon i teraz jesteśmy z drugiej strony. Tam główne wejście do hotelu, a po naszej lewej stronie znajduje się deptak główny oraz wszystkie najważniejsze atrakcje w Zdroju. Chodźcie, bo pada! Zapraszam do pokoju Superior. I on podobnie jak pokój rodzinny jest zachowany w takich ciepłych, złoto-bordowych kolorach. Podobnie też e, możecie zauważyć tutaj elementy zdroju na obrazach, czy tutaj w elementach dekoracji łóżka są też takie e, narzuty i nawet wykładzina w takim lekko królewskim, bym powiedziała, tonie. Zajrzyjmy do łazienki jeszcze i standardowo wyjdźmy na balkon.
Po zwiedzaniu hotelowych pokoi czas na chwilę odprężenia. W Buczyński Medical Spa czeka na gości największy hotelowy basen w Świeradowie Zdroju o wymiarach osiemnaście na dziesięć i głębokości jeden przecinek trzy metra z wodą ozonowaną i temperaturą utrzymywaną na poziomie dwadzieścia osiem do dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza.
Proszę, jak Mariusz idzie na basen. Z plecakiem, z aparatem. A Agniesia jak? Agniesia ma chill bombę. Wokół basenu znajdują się też wygodne leżaki. Dla szukających dodatkowego relaksu są też dwa jacuzzi, jedno wewnętrzne i drugie zewnętrzne, które szczególnie wieczorem tworzy wyjątkowy klimat. Ale to nie wszystko.
Warto wiedzieć, że strefa basenowa czynna jest od siódmej do dwudziestej pierwszej trzydzieści, a sauny od piętnastej do dziewiątej.
Zabieram Was do strefy saun, która jest od szesnastego roku życia. Chodźcie, pokażę Wam, co tutaj się dzieje. Strefa relaksu, czyli kilka leżaczków, na których możemy w ciszy poleżeć. Następna fajna rzecz to jest instrukcja obsługi sauny. Jak się zachować, w co się ubrać, jakie są temperatury, czyli wszystko, o co boisz się zapytać, a chciałbyś wiedzieć. <laughs> Masz taką ściągę. Jest prysznic i są jeszcze strefy, w których możecie się właśnie zrelaksować, wejść i poczuć błogie szczęście. Słuchajcie, tutaj sauna fińska oraz Łaśnia! Wchodzimy. Hotel może pochwalić się rozbudowaną, e, nagradzaną strefą spa. Teraz czas dla mnie, idę na zabieg. Należy mi się, należy mi się po tym dniu rowerów, alpak, nagrywanie od rana. Idę się zrelaksować do spa.
Co ze mną?
<laughs> Ty to nagrasz. Ty jesteś nadal w pracy. <laughs> To tutaj można skorzystać z szerokiej gamy zabiegów pielęgnacyjnych, relaksacyjnych i leczniczych. Od masaży klasycznych, tajskich i balijskich, przez zabiegi ajurwedyjskie, po terapię na twarz, ciało oraz konsultacje, uwaga, z fizjoterapeutą.
Jakie?
Mhm.
Ajurwedyjskie?
<laughs> A spa jest y, też chwalone za profesjonalną obsługę, indywidualne podejście do gości oraz po prostu szeroką ofertę zabiegów. Ja już jestem po zabiegu i powiem Wam, że tak sobie pomyślałam, że każda mama powinna mieć takie obowiązkowe masaże i leżakowanie, bo to tak odpręża. Najpierw pani em, tak taką kostką z soli masowała rozgrzaną całe moje ciało, później nałożyła mi peeling, następnie ja poszłam się e, przekąpać, zmyć to z siebie i nałożyła jeszcze balsam. Także ja tam odpłynęłam, po prostu się zdrzemnęłam i było cudownie.
W hotelu nie musisz się martwić o głód. Na miejscu działa elegancka restauracja, w której codziennie serwowane są śniadania i obiadokolacje w formie bufetu.
Menu jest różnorodne, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Zresztą zobaczcie sami.
Ciociu Milk.
Co to jest ciocio Milk?
Gorąca czekolada.
<laughs> Ciocio Milk smacznego, tak?
Gorąca czekolada.
A, hot chocolate, ciocio Milk.
Patrzcie.
Wchodzimy i zobaczcie, tutaj są na początku już wyjątkowe wina austriackie, które można sobie domówić. Owocki na śniadanie. Tutaj jest stół wegański, bez laktozy i bez glutenu. Słodkości, bufet z kawą i z herbatą. I na co tutaj warto zwrócić uwagę, to to, jaka jest ogromna ilość herbat takich sypanych, nie tylko w saszetkach, oraz syropów, jak na przykład malinowy czy imbirowy. Teraz pokażę Wam zimną płytę. I tutaj mamy galaretę, mamy pomidory z mozzarellą, sery, wędliny, jajecznice, racuchy, serki przeróżne i jajecznice. Tutaj mamy ryby, sałateczki, śledzie, sery, jajka, no wszystko, czego tylko byście zapragnęli, oraz mnóstwo pieczywa. I tutaj jeszcze dodatkowo kawka oraz soki. Kolejna strefa to wędliny, przeróżne tutaj em, galarety, nawet jest ćwikła i chrzan, więc można sobie przyrządzić takie mini śniadanie wielkanocne. E, tutaj mnóstwo warzyw, żeby samemu skomponować sobie e, sałateczkę, taką porcję zdrowia na śniadanie. Tutaj pan e, przyrządza live cooking, będzie omlet?
Będzie.
Pięknie wygląda, wspaniale.
E, tutaj jeszcze są jogurciki, mleka do wyboru, owsianka, miód oraz konfitury, dżemy, płatki i ulubione dodatki. To zobaczmy jeszcze, co tutaj się dzieje równo o ósmej, jak przychodzą tylko, jak tylko otwierają się bramy. Mnóstwo ludzi, więc trzeba wstać dużo wcześniej, żeby wam to wszystko pokazać.
Warto wiedzieć, że jeśli masz ochotę na coś ekstra w ciągu dnia, możesz zamówić dania z karty lub wykupić na recepcji dodatkowo obiad w cenie osiemdziesięciu złotych od osoby dorosłej i czterdziestu złotych za dziecko.
Jeśli natomiast planujesz wycieczkę, obsługa może przygotować za dodatkową opłatą lunchbox na wynos. Za nami śniadanie, przed nami obiad, kolacja, a tutaj w hotelu Buczyński jest jeszcze dodatkowa opcja, oczywiście też płatna dodatkowo, ale można z niej skorzystać i my skorzystaliśmy. Jest to opcja obiadów. Przychodzicie do restauracji, w której też serwowane są obiad, kolacje i śniadanie. Pytacie, co dzisiaj serwuje szef kuchni. My trafiliśmy na zupkę ogórkową. Do tego do wyboru była, był kurczak, rybka, kotleciki warzywne oraz naleśniki. No i zaraz zobaczycie, co wybraliśmy. Czas na coś ciepłego i tu mamy dorsz na parze, makaron ze szpinakiem, placki warzywne, fasolkę, gratinę ziemniaczaną i suróweczki. Ta wygląda obłędnie. Obok są buraczki. Tutaj taka zimna płyta z wędlinami, serami i wszel, wszelakimi dodatkami. I oczywiście jeszcze część, gdzie można sobie skomponować taką kolację z kanapeczką w dłoni. A tutaj, proszę Państwa, żeberka, karczek z pieczarkami, ziemniaczki, kuskus i suróweczki. A nad nimi jeszcze oliwa, ocet balsamiczny, jabłkowy.
Na terenie hotelu działa także bar, gdzie możesz napić się aromatycznej kawy, herbaty, gorącej czekolady albo skusić się na autorskie koktajle, również bezalkoholowe.
I co? Perfekto. A, Ignacy, dawaj.
Jak się nazywa ten drink?
Nie wiem, musisz pani zapytać, co to za drink. Bezalkoholowy oczywiście. No ocena dziesięć na dziesięć? Serio?
Mogę?
Ta pani chyba jest mistrzem robienia drinków. Byliśmy już na basenie, pokazaliśmy Wam strefę wellness i spa. Czas zatem na coś, co ucieszy szczególnie dzieci.
Na poziomie minus jeden znajduje się sala zabaw przeznaczona dla najmłodszych gości. Nasi chłopcy większość czasu Budowali przeróżne pojazdy z ogromnych waflowych klocków i urządzali w nich wyścigi. Miki nawet specjalnie dla was nagrał tour po sali zabaw.
Na początku, żeby wejść do sali zabaw, trzeba dostać z recepcji kluczyk do sali zabaw.
Dobra, okej.
Teraz tak.
Oprowadzaj nas.
Co tu jest? Awka. Leżenie po tym tutaj wielkim dywanie.
No, ogromny jest.
Tutaj są puzzle, książki i klocuszki w kubełkach.
Mhm.
Tutaj są, tak, tutaj są takie zabawki dla dzieci, jakby bębenki i takie rzeczy.
Czyli sporo zabawek. Oj, namioty widzę są.
I tutaj są takie jakby figurki żołnierzy i takich.
Dobra, dobra.
Tutaj jest taki namiot. Namiocik. Tutaj mamy taki wielki dom. Tutaj jest koszykówka, że można rzucać. Do domku oczywiście można wejść. I przez okienko i tutaj jest, jest taki zestaw kuchenny.
A, fajnie, fajnie. Dobra. A wasze ulubione klocki to teraz te ogromne, bo Ignacy, co ty zrobiłeś?
Samolot.
Byłeś przed chwileczką gokardem, a teraz jest samolot? <laughs> Oh my god.
A tutaj są właśnie te oto klocki. Tam leżą.
A, to całkiem sporo ich.
Tutaj są takie klocuszki.
To nie koniec atrakcji na poziomie minus jeden. Znajdziesz tam także salę bilardową, stół do ping-ponga, piłkarzyki oraz salę fitness.
To fajna opcja na wieczorne rozgrywki w gronie rodzinnym czy znajomych, albo po prostu na aktywne spędzenie czasu, gdy pogoda nie dopisuje.
Gra w bilarda kosztuje pięć złotych za godzinę, a do wszystkich sal klucz odbierzesz w recepcji. Zarówno ping-pong, jak i piłkarzyki są bezpłatne, więc można korzystać do woli. Moi mężczyźni stoczyli tam niesamowite rozgrywki i finalnie wielkim zwycięzcą okazał się Ignacy. <laughs>
Sala fitness wyposażona jest w podstawowy sprzęt do ćwiczeń i cardio. To miejsce dla tych, którzy nawet na urlopie nie chcą rezygnować z aktywności fizycznej, czyli...
Czyli, czyli, czyli osób takich jak Mariusz, <laughs> które z samego rana wskakują na bieżnię i ćwiczą z hantelami.
Co, co zrobić?
No to czas na salę fitness, która jest czynna codziennie od siódmej do dwudziestej drugiej. Ja jednak musiałem pobrać kluczyk, najwidoczniej nie jest często odwiedzana. Co my tu mamy? Mamy trenażer eliptyczny, czyli tak zwany orbitrek. <laughs> Mamy rowerek stacjonarny, bieżnię, kolejny rowerek, mamy ławeczkę treningową, kolejną ławeczkę. Tutaj mamy hantelki do wyboru, mamy sztangi, Tutaj są maty, drabinki, no i jestem ja.
Pokazaliśmy Wam już dokładnie, jak wygląda hotel. Czas więc zabrać Was na dwie atrakcje, które najbardziej spodobały się naszym dzieciom. Czekaj, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To debiut!
O, patrz, jaki mam amortyzator! Ja usiadłem, nie wiem, czy to moja waga, czy to ten genialny rower.
Deb... <laughs> Dawaj debiucik na elektryku!
Jezu, ja się trochę boję. Czekajcie, czekajcie. Debiucik.
Jeździłaś kiedyś?
Nie!
Na rowerze nie jeździłaś?
O jocie!
Nie. Sam ciągnie!
Ale czas!
<laughs> Jak rower elektryczny?
Zarąbisty. Się tak mega popycha.
O, już, już wiadomo, na co wydać kasy komunijną.
Nie.
<laughs> Nie żartuję, będziemy bardzo bezpiecznie jechać. Dobry, Miki?
Patrz, mama, patrz, co się dzieje na turbo, patrz.
Patrzę, patrzę, co się dzieje. Yeah, ale radocha!
Latem tuż obok hotelu możesz wypożyczyć rower elektryczny w firmie Tom Sport. Goście hotelowi mają zniżki zarówno w lecie, jak i zimą, gdy funkcjonuje tam stok narciarski i wypożyczalnia sprzętu zimowego.
Rowery elektryczne to świetna opcja, jeśli masz ochotę na aktywne zwiedzanie okolicy bez nadmiernego wysiłku. My wybraliśmy się na single track Zajęcznik. Trasy tam są zróżnicowane, widokowe, no i dają mnóstwo frajdy. Ja polecam, jeżeli nie próbowaliście, to rower elektryczny, szczególnie w górach, jest genialny.
I tak damy radę!
Dawaj, dawaj, pięknie, ale podjazd, ale podjazd!
Fajną opcją jest także spacer z uroczymi alpakami, które znajdziesz na Instagramie pod nazwą Izerskie Alpaki. To nie tylko szansa na bliski kontakt z zwierzakami, ale także okazja do ich karmienia i poznaniu, poznania wielu ciekawostek na ich temat. Nam się bardzo podobało, a spacery organizowane są, słuchajcie, raz w tygodniu bezpłatnie dla gości hotelowych.
Tak, warto zapodać im marchewkę.
I się pocałować z nimi. <laughs> Będzie na początku strasznie, ale warto. <laughs>
Mnie, mnie to przeraziło, mnie aż powaliło na ziemię, ale...
Yeah!
Z ciekawostek hotelowych warto też zaznaczyć, że obiekt dba o ekologię, a bycie eko opłaca się także gościom hotelowym. No spójrzcie.
Ło, Mariusz, co to jest? Co to przyszło?
Święty Mikołaj nas odwiedził.
O co w tym chodzi?
Słuchajcie, to jest taki, taka akcja eko, jeżeli e, chcecie się przyczynić do lepszego środowiska, wtedy zawieszacie taki woreczek, panie nie wchodzą i nie sprzątają, nie używają detergentów i w zamian dostajecie tutaj małe prezenciki.
Upominki.
Uuu, cukiereczki.
A, to jest cały worek tym wypełniony. Chłopcy się ucieszą.
Na zakończenie naszej przygody w Buczyński Medical Spa możemy śmiało powiedzieć, że spędziliśmy tam naprawdę fajny, rodzinny czas.
Czy marzysz o aktywnym wypoczynku na górskich szlakach, relaksie w strefie wellness, czy po prostu o wspólnym czasie przy planszówkach i słodkich deserach? No.
Dolny Śląski Świeradów-Zdrój zachwycają nie tylko widokami, ale też gościnnością i pomysłami na rodzinny urlop.
Jeśli szukacie inspiracji na kolejny wyjazd, koniecznie śledźcie cykl Hotel Trip i już wkrótce kolejne odkrycia. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!